Witam serdecznie. Ostatnio na topie są Ursusy C trzysta sześćdziesiąt. Chciałem pokazać egzemplarz w oryginale. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok produkcji. Przebieg siedem tysięcy. Oryginalny lakier, silnik, wszystko. Proszę spojrzeć, wszystko jeszcze w oryginalnej farbie. Z tyłu mamy trzeci komplet opon. Tutaj też wszystko oryginał, ewentualnie nowe siedzenie dołożone. Przód trzeci komplet z wymienianych rzeczy, no wiadomo. Remont silnika, tutaj przednia oś nowa, rozdzielacz także już był robiony. No przebieg, tak jak mówię, siedem tysięcy, no może około dziewięciu, bo tam trochę się nie kręciło, nie? Linka pękła, przestał się kręcić licznik. Tyle co my tam stracili, to przypuszczamy, że za jakieś dwa tysiące motogodzin. A tak Ursus cały w oryginale. Jedyna rzecz, która by się przydała, to wspomaganie kierownicy. Może jakaś życzliwa firma postanowi nam tu jakoś wspomóc, no bo niestety funduszy akurat na to nie ma. Jakby się udało, można coś zadziałać. Bardzo będę wdzięczny. Tak wygląda ten ciągnik, pokażę jeszcze tutaj. Wszystko w oryginale. Nie jeden chciał go kupić, ale ciągnik nie jest na sprzedaż. Ciągnik jest do użytku w gospodarstwie, służy do kosiarki rotacyjnej, rozsiewacza, zgrabiarki, takich lżejszych prac. Kiedyś jeszcze miał wycinak, ale teraz to już turem wszystko jest zrobione. Tak to się prezentuje. Ładny egzemplarz. O, tak, proszę zobaczyć. Wszystko w oryginale. Maska jeszcze wszystko niemalowane. Nie jest wyczyszczona, jakby my to wyczyścili, to by to wyglądało dużo lepiej. Mówię, przebieg dziewięć tysięcy. No tłoki tuleje, wiadomo, było już wymijane. Rozdzielacz z tyłu, podnośnik też był robiony. I przednia ośka już miała luzy, też była robiona, nie? A tak chodzi bez zarzutu. Więc te wszystkie remonty, co tam wykonują inni youtuberzy, proszę spojrzeć na ten ciągnik. Bez malowania i nie potrzebuję malowania na następne, kurczę, dwadzieścia lat. Jak się dba, tak się ma. Pozdrawiam.